Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was z Siedliska. Dzisiaj pogoda jest wilgotna. A dzisiejszy dzień jest dniem eksperymentalnym. Dlaczego? Bo jadę do Lublina i dzisiaj spróbuję dojeżdżać do Lublina. Niektórzy ludzie tak robią, że codziennie dojeżdżają z Sobiboru, z Włodawy do Lublina. Z Sobiboru mniej, z Włodawy <laughs> dużo osób. Także robią codziennie te 100 km w jedną stronę i 100 km w drugą stronę. Czyli co, 2-3 godziny spędzają w samochodzie. To może się wydawać dużo, ale czasami w Warszawie też, czy w Lublinie korki są, można i godzinę stać. A jeżeli mieszkasz w Stanach albo w Kanadzie, to tak jakby to jest standard, jeśli chodzi o czas podróży, więc nie takie to straszne, jak się może wydawać. No i spróbujemy, jak to jest. Ale nim wsiądę w samochód, to czeka mnie drobna robótka. Mianowicie tutaj mamy rury hydrauliczne, które zmienialiśmy. Robiliśmy tutaj drobne modyfikacje, bo kran trzeba było przesunąć, prysznic trzeba było przesunąć i mamy tutaj taki drut grzewczy, który ogrzewa rury z wodą, żeby nie zamarzły w zimie i muszę znaleźć taką folię srebrną, żeby go do tego zamocować. Także szukamy igły w stogu siana. Podejrzewam tą folię, że może być w trzech miejscach, w trzech budynkach, czyli ogólnie szykuje się nam mały spacer po siedlisku. Tu nie ma. Szukamy czegoś małego, srebrnego. Nie, nie jest to zegarek. Ani pieniądze. Dobra, oficjalnie tego nie widzę tutaj. No dobra, czyli jednak czeka nas wycieczka po siedlisku w poszukiwaniu pazłotka. Sreberek, a może świstak podpierniczył sreberka, nie? Musimy sobie zorganizować tutaj kwestie warsztatowe, bo mamy w paru miejscach narzędzia porozsiane i to jest ogólnie dramat. Coś się robi, szuka się jakiejś drobnej pierdoły i potem trzeba chodzić i szukać. Kiepska wydajność i efektywność. W zasadzie brak wydajności, a tego nie lubimy. O nie! Może tutaj gdzieś. To jest podobne, ale to nie jest to. To ma się błyszczeć. No dramat. Uuu! <laughs> Te maseczki, a jest ich parę, teraz są warte fortunę. Może być śmieszne, ale tak jest. Może w bezpiecznym miejscu.
O! Mamy to! Fantastycznie. To jest dokładnie to, czego szukaliśmy. Błyszczy się z drugiej strony. To jest taka folia aluminiowa, która służy do różnych rzeczy. No i mamy to, zobaczcie. Wszystko już jest owinięte taśmą. Mały projekt poranny ogarnięty. Taśmę biorę ze sobą, może się w mieszkaniu przyda jeszcze jakieś kanały wentylacyjne zaizolować. Także jedziemy do Lublina, jedziemy do mieszkania. Potem robimy badanie techniczne Audi, część motoryzacyjna. Potem wracamy na bazę, pracujemy. Potem jedziemy do mieszkania, potem IKEA. I coś jeszcze, a widzimy się z potencjalnym najemcą domu. To jest też ciekawe. No i jeszcze coś pewnie wyskoczy, także działamy, akcja, do roboty. Jeszcze nim wyjedziemy do Lublina, robię za kuriera, muszę podrzucić paczkę jednego z moich najwierniejszych fanów. Także to jest specjalnie dla ciebie. Dostawa twojej paczki do Sobiboru, która trafi do Włodawy, która to potem trafi znowu do Lublina. A! Oj, nie rzuciłem. No i już w Lublinie, półtorej godzinki i jesteśmy z Sobiboru prosto tutaj na bazę w Lublinie. Gdybyśmy dom mieli trochę bliżej Łęcznej, tak jakby w drugim kierunku Lublina, to byłoby jeszcze bliżej. Także jest dobrze, można dojeżdżać codziennie do Lublina, czy w drugą stronę, do Włodawy z Lublina, bo wiem, że niektórzy też tak robią. Także palimy bestię naszą. Czy jedzie moc? Dobra, jedziemy. Gotówką. To urocza chwila podczas badania technicznego dla każdego Polaka cebulaka wybrać sobie prezent. A to się wybiera dwa prezenty.
Prawie jak Audi, nie? Już po wizycie na poczcie, a w międzyczasie zadzwonił do mnie jeden z moich wiernych fanów, albo przyszłych wiernych fanów, który zainspirowany moim vlogiem powiedział, że powinniśmy zacząć kręcić filmy o nieco odmiennej tematyce. Ja mówię, mam super pomysł, ale to na YouTube'a to już byś tych filmów nie puszczał. Także taka inspiracja. Także tak, kontynuujemy nasz dzień wyjazdowo-lubelski. Właśnie dojechałem do Siedliska Lublin i patrzę, od razu słońce wychodzi. Spójrzcie, jaki mamy ładny ogród tutaj. Optymistyczny akcent na początek prac biurowych. To lubię. Jest moc. A! Siadam do roboty. Orzeszki są. Kawa jest. I chcę wam pokazać wtyczkę, którą mam do Chroma. No, bardzo ją lubię. Momentum się chyba nazywa. Nie dość, że widzę takie ładną tapetę, do tego mam jeszcze mądre cytaty. A head full of fears has no space for dreams. Jakże mądre. Jesteśmy teraz w mieszkaniu. Zaraz wam pokażę zmiany w łazience. Jak ładnie. Czyli tak, prysznic jest w zasadzie już wyklejony cały. A i półki są też wyklejone. Tyły półek. No i ten element przekleili, nie?
Mhm.
Bo on był w drugą stronę. No i pod umywalką ładnie jest też.
Mhm.
Bardzo ładnie pod umywalką. Podoba się panu? Podoba się, no. Na pierwszy rzut oka wszystko jest pięknie. Ale jak przyjrzeć się bliżej, to powstał problem. Problem, który polega na tym, że tutaj prostokąty są przycięte, a tutaj nie.
Nic się tu nie zmienia, panie
No i teraz dylemat, czy chcemy, żeby tak zostało. Nie wiem, idealnie byłoby, jakby z jednej strony były tak samo przycięte, jak z drugiej. Wtedy to robi sens, nie? A teraz jest tak do przemyślenia.
Ja to tak bym chciała już wejść i usiąść na
Będzie mnie to wkurzać, to.
Albo co, albo jeszcze gorzej.
No. Albo jeszcze gorzej. Także równamy. Z jednej i z drugiej strony ma być tak samo. Tak wygląda perfekcja w wykonaniu Bartka. <laughs> Jeszcze tutaj na pożądany stan perfekcji łączenie płytek. Tutaj przechodzi włączenie płytek we wnęce.
Tak jak lubię. No tutaj to samo, nie?
Ja to ja widzę, że więcej, a tutaj co jest? A tutaj to czarne.
Także tutaj jest dobrze. Ale oto, to nie przejdzie. Tutaj i tutaj. Nie. Oto są dobroci, które przywiozłem, żeby usprawnić pracę. Taśma, folia, wałek taki kupiłem, nie? To. No i o tutaj jest odkurzacz, żeby ten odkurzacz, to już ten, trzeba go rozpakować sobie tak. Przemysłowy taki odkurzacz, duży. Kolejna rzecz, która zrobiona, to sufit podwieszany jest. Razem z tym rancikiem tam, o. Z takich rzeczy, nowości, to tutaj jeszcze robiłem próbki farb, które chcę, żeby były pomalowane w mieszkaniu. Najbardziej się skłaniam ku temu kolorowi, żeby zrobić tutaj w sypialni. To są takie szare, ten wpada w trochę za bardzo fiolet, ten jest chyba trochę za ciemny, także gdzieś w kierunku tego koloru pójdziemy. Także tyle z takich zmian budowlano-remontowo-mieszkalnianych i teraz jedziemy do Ikei i dobrze. Testujemy kanapę, którą chcemy zakupić do małej stodoły. Siedzi się wygodnie. Bierzemy. Poproszę. Kupuję. To, co naprawdę robimy w Ikei, to szukamy to jakiegoś ładnego miejsca, w którym moglibyśmy się zaszyć i spędzić kwarantannę w związku z koronawirusem i to wnętrze, to mi się podoba i zainspirowany niektórymi filmami, które widziałem na YouTubie, gdzie ktoś się wkrada i spędza tam w Ikei jeden dzień, tutaj mógłbym zamieszkać. No. Oh. No dobra, do zobaczenia za 2 tygodnie. Co my tu mamy? Dziękuję. Coś zielonego, coś różowego. Tak zwane tankowanie na 2 baty.
Takich dobrych wiadomości ostatnio wymieniałem zbiornik na gazie, który co widzieliście parę vlogów wcześniej i dzięki temu, że coś tam mi instalator zmodyfikował, mam dwa razy większy zasięg teraz, 500 km przejeżdżam na zbiorniku, także super. To była duża wada jazdy na gazie, że jest mały zasięg, a teraz 500 km to prawie jak na benzynie w zasadzie.
Ulotkę może pan sobie wziąć.
Właśnie wezmę, widzę, o tutaj się wyświetla, to chciałem. Jesteśmy we Włodawie na zakupach. Zaleta zakupu w małym mieście jest radosna muzyka, brak szału koronawirusowego i mało osób. Nie ma tłumu, półki pełne. No jednak nie takie pełne. Robi się pustawo. Koń! Oddaj! Ilość papieru toaletowego, którą kupujemy, to może się wydawać śmieszne, że niby koronawirus, ale szczerze zawsze tyle kupujemy. Zwłaszcza w branży, w której jesteśmy. Po prostu dużo zaopatrzenia potrzebujemy.
Tarasie, nie? Zmieniane, bo tam, wiesz,
No cześć, Alfredzik.
No bo to takie dłuższe, nie? Ale bierzemy to.